Krzyśku, a co tam już wczoraj, dzisiaj o tej wizycie ty powiesz, bo ty pretensje do mnie miałeś o tej wizycie tutaj.
Co?
Olka z tym, z Andrzejem chcieli cię odwiedzić, bo mnie prosili, żeby ci prezent dać.
A dlaczego to zrobiłeś? E, mówi się tak.
No.
Powiem tak.
Oni mnie prosili, żebym ja do ciebie zadzwonił, a ja powiedziałem, że już tak późno nie wypada. Że jeżeli chcą, że jeżeli zobaczysz na...
A, a, a dzwoniłeś.
Nie dzwoniłem wczoraj, nie dzwoniłem.
Przepraszam bardzo.
O północy oni tu byli.
Tak.
Bo chcieli jako pierwsi, wiesz, dwudziestego pierwszego stycznia o północy, minutę po północy, to i życzenia złożyć. Jako pierwsi chcieli. Tak wymyślili sobie, no.
E, a to, co by myśleli, to niech myślą sobie.
No.
Ja z takimi jak Andrzej, jak Olga,
O, może oni, może oni pogodzić się chcieli z tobą, Krzysiek.
nie.
Bo co, ty zły na nich jesteś? Powiedz, no.
Ja jestem zły.
Zły jesteś.
Tak. To dla mnie nie człowiek, nie ludzie.
No. Ja mówię, jak zo- zobaczysz na kamerze, będziesz chciał, to wyjdziesz. Jak nie wyjdziesz, znaczy nie chcesz ich widzieć i nie ma co to...
A ty karteczkę postawiłeś, nagrywałeś, lajtę robiłeś, bo one namówili ciebie.
Nie, oni robili lajta.
Nie, ty robiłeś, bo ty tyczkę postawiłeś.
Ja nie robiłem lajta.
Ja wiedziałem, jak ty stawiałeś tyczkę na kamerze.
Bo ja, Krzysiek, nagrywałem, żeby nie było, że coś tu innego się stało, czy coś takiego, żeby w razie czego, wiesz, był dowód, no. No dobra, jak ty nie chcesz ich widzieć, no to nie ma tematu, Krzysiek, no. Może kiedyś zmienisz zdanie. Na razie nie zmienisz zdania?
Całkowicie nie, zero. Zero.
No to, wiesz, twoja sprawa, Krzysiek.
Z takimi osobami jak e, Andrzej, nie będę obrażać
Tak.
No to będzie mieszkać, kurwa.
jego, ale
A nie, on tylko chciał, wiesz, życzenia złożyć i mówił i ten, i prezent dać, no.
nie. A jaki prezent?
On?
Tak.
Oni chcieli cię zapytać, jaki ty prezent byś chciał. Ale jak ty nie chciałeś z nimi gadać, no to wiesz, no.
Ja widziałem ciebie, jak rozstawiałeś tyczkę i tak dalej. Wiesz. Nie, ja ich nie wolę tu być.
No i twoje zdanie, Krzysiek.
Bo wiesz, Andrzej dla mnie jest taki, wiesz, człowiek.
Tak.
Nie będę obrażać jego, wiesz.
No trudno. Takie twoje zdanie, no.
Ja powiem, z Andrzejem, Olgą, koniec.
No.
I koniec.
No to jak koniec, Krzysiek, no to, to koniec, no.